Koniec obrotu gotówką w Europie już coraz bliżej. Właśnie Hiszpania wprowadziła maksymalną możliwą kwotę do wypłaty w bankomatach czy w bankach przez klientów, która nie będzie raportowana do Urzędu Skarbowego. Od teraz wszystkie osoby, które chcą w Hiszpanii wypłacić kwotę wyższą niż 3000 euro, czyli to jest około 12,5 tysiąca złotych, muszą to zrobić czy zgłosić taką chęć wypłaty minimum z 24-godzinnym tutaj wyprzedzeniem. Jeżeli chcesz wypłacić większą kwotę gotówki w Hiszpanii, musisz to zgłosić jeszcze wcześniej. Dopiero na podstawie tego będziesz mógł takie pieniądze wypłacić. Co to oznacza? No to oznacza, że większość osób nie będzie tego wypłacała. Banki zresztą mają obowiązek raportowania wszelkiego rodzaju wypłat do Urzędu Skarbowego większych niż właśnie 3000 euro. No, Hiszpanie przestaną obracać gotówką. Prawdopodobnie to także spotka Polskę. Prędzej czy później takie prawo zostanie wdrożone albo przez jakąś dyrektywę Unii Europejskiej na terenie całej tutaj Unii, albo na przykład nasz kraj, który także podąża tą drogą, także takie rozwiązania wdroży. Ma to oczywiście działać przede wszystkim unikaniu płacenia podatków przez różne osoby, a także ma przeciwdziałać różnego rodzaju przestępczości zorganizowanej, która właśnie w ten sposób próbuje gdzieś tam te pieniądze prać, płacąc tymi pieniędzmi pozyskanymi w nielegalny sposób za różnego rodzaju towary. A ty co myślisz o tym? Czy państwo powinno kontrolować to, ile ty pieniędzy wypłacasz, zwłaszcza swoich, i czy obrót gotówkowy jednak powinien zostać, czy może wszyscy powinniśmy przejść na obrót bezgotówkowy? A jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jak zarobić na rynkach finansowych, gdzie wszystko jest jawne, otwarte, każdy wszystko wie, jest to absolutnie legalne, nie ma się tutaj czego bać, to zapisz się na bezpłatny webinar, na którym tłumaczę, jak zacząć inwestować na rynkach finansowych, tak aby to było fajne zajęcie i można było uzyskiwać fajne stopy zwrotu. Tutaj teraz widzisz link, zapisz się, ten link także jest tutaj w opisie tego filmu albo w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.